Witam Was serdecznie na moim kanale, ja nazywam się Bartosz Andruszko, a w dzisiejszym filmie omówimy temat motywacji u dziecka. Omówimy, w jaki sposób pomagać dziecku, aby nie przestawało w działaniu, aby cieszyło się tym, co robi i aby ta motywacja nie spadała, a kto miałby wspierać te działania, jeżeli nie my, rodzice, świadomi rodzice, którzy wiedzą o swoim dziecku jak najwięcej. Więc zapraszam Was serdecznie do tematu, zachęcam także do subskrybowania tego kanału, aby dowiadywać się coraz więcej o swoich dzieciach, o ich talentach. Ja jestem e, zawodnikiem, byłym zawodnikiem siatkówki z dwudziestoletnim doświadczeniem. Jestem osobą, która ukończyła studia z wychowania fizycznego i jestem osobą, która interesuje się od kilkunastu lat psychologią, wychowaniem i mam także dwie wspaniałe córki, które razem ze mną rozwijają to, co potrafią w sobie najlepsze i od tego miesiąca także e, będę prowadził zajęcia z mini siatkówki, która właśnie będzie przeznaczona dla dzieci, które chcą rozwijać w sobie to, co najlepsze. Więc jeżeli te tematy Cię interesują, to zachęcam Cię do wysłuchania tego filmu. Motywacja dziecka. Na samym początku, jak w każdym temacie, który chcemy rozwinąć, który chcemy nauczać i siebie, i innych, to należy zrozumieć to, o czym tutaj będziemy mówić. Trzeba zrozumieć przyczyny. Nie to, co już jest na samym końcu, bo to, to już widzimy, że dziecko na przykład traci chęci, że coś się dzieje, ale musimy wrócić do samego początku i spytać, co jest tego powodem, dlaczego to dziecko nie chce ćwiczyć, dlaczego to dziecko nie chce się uczyć. Może to jest wina nauczyciela, może to jest wina przeciążenia tego dziecka. Musimy konkretnie zastanowić się, ale też konkretnie spytać to dziecko, co jest powodem spadku tej motywacji. Czy coś jest na przykład trudne, czy coś jest niezrozumiałe, czy w którymś momencie się, mm, kolokwialnie mówiąc, zacięło i nie może mieć dalej. Dlatego, żeby na przykład wrócić do tego, musimy zacząć od początku. Coś trudne rozłożyć na czynniki pierwsze i zapytać dziecka, czy na przykład ta matematyka jest na tym etapie tak trudna, że zaczniemy od na przykład dodawania, odejmowania. Jeżeli mnożenie, gdzieś zacięliśmy się na mnożeniu, to wróćmy do dodawania, odejmowania, ponieważ ten powrót spowoduje, że zyska tą pewność siebie ponownie na etapie tym słabszym, można powiedzieć, i będziemy wchodzić do tematów trudniejszych.
Także to przytłoczenie ilością obowiązków. No teraz już dzieci nie mają zadań domowych, ale szkoła, dorastanie, wszystkie te procesy, które dzieją się w dziecka mózgu, wzrost, to wszystko może przytłoczyć, dlatego powinniśmy zadbać o to, aby trochę oczyścić ten umysł i zacząć od nowa. Może jakiś wypad do kina, może jakiś wyjazd na hotel, do jakiegoś spa, to cokolwiek tam uprawiacie, może przez chwilę oczyścić ten umysł i nie myślmy o tym, że straci jakiś kontakt z rówieśnikami, że nie będzie w temacie, bo takie przeciążenie umysłowe może być bardziej problematyczne niż na chwilę odcięcie się, wyzerowanie tych negatywnych emocji i powrót z, ze zdwojoną siłą, z czystym mózgiem, z czystą chęcią i motywacją. To się tyczy także też dorosłych. Czasami po prostu czujemy się przytłoczeni tym, co w danym momencie jest i potrzebujemy się, potocznie mówiąc, wyzerować. Pamiętajmy także, że dzieci, wiek dorastania, bez względu na to, czy to są małe dzieci, czy trochę starsze, one mogą jeszcze nie być zdeterminowane, zdecydowane na to, aby w czymś działać już na dłuższy etap. My dorośli czasami potrafimy zmieniać zdanie i coś, co było dla nas fajne przez tyle lat, przestaje być fajne, ponieważ się wypaliliśmy, a dzieci powinny wręcz próbować jak najwięcej rzeczy, aby znaleźć te swoje pasje, znaleźć te swoje, odkryć talenty i robić to, co uważamy. U nas dorosłych mówi się o słomianym zapale, że ten zapał yy, słomiany jest zły, ponieważ skaczemy z kwiatka na kwiatek, ale przy dzieciach, na moje, to jest pozytywny temat, to znaczy, że próbuje, to znaczy, że szuka, to znaczy, że w czymś do końca dzisiaj nie jest dobre, może do tego wróci, ale na dzisiaj potrzebuje więcej inspiracji, potrzebuje środowiska, w którym się bardziej rozwinie i poszuka w sobie tych ważnych rzeczy, które będą dla niego później taką cegiełką do fundamentów, które w dorosłym życiu będą stanowić o tym, kim będą. I najważniejsze, słuchaj, a nie oceniaj. Pozwól dziecku kształtować swoje możliwości, odkrywać swoje talenty i robić to, co ono uważa, że powinno robić, a nie to, co my uważamy, że jest dla nich przeznaczone, bo to trochę tak, jakbyśmy swoje ego łechtali. Pozytywy. Postaw na wsparcie, nie krytykuj za brak motywacji i za to, że tak jak wcześniej mówiliśmy, nie jest konsekwentne, bo ta konsekwencja przyjdzie z czasem. Dzisiaj to my, rodzice, trochę chcemy, aby to dziecko szło zdecydowanie. Jeżeli jesteśmy, nie wiem, po medycynie, to chcemy, żeby zostało lekarzem. Jeżeli jesteśmy W tematach jakichś handlów, przedsiębiorczości, to chcemy, żeby prowadziło firmę, a dzieci mogą tego nie chcieć. To są, to jest nasze życie, które prowadzimy, a ich może być zupełnie inne. Dlatego krytyka związana z brakiem motywacji jest tak naprawdę podcinaniem skrzydeł i może nam się trochę to w późniejszych czasach zemścić przez to, że nie daliśmy dziecku się realizować w tym, co ono uważa za stosowne dla siebie. Podkreśl wcześniejsze osiągnięcia. My, dzieci, ale my dorośli, często zapominamy o tym, co nam się udało w życiu, do czego doszliśmy, przez jaki proces musieliśmy przejść, żeby nauczyć się tego czy tamtego, zostać tym czy tym, zdobyć jakiś medal, osiągnięcie i na, zapominamy, ponieważ ta nasza codzienność, ta nasza rutyna powoduje, że dla nas to jest coś normalnego, ale w kontekście szerszym innych ludzi to jest coś. Ja sam kiedyś od małego zdobywałem mnóstwo medali, zdobywałem najlepszych tytuły najlepszych zawodników meczu, turniejów. Mam mnóstwo medali, mam mnóstwo statuetek. Tutaj nawet jest jedna z nich, mogę, mogę się wam pochwalić, ale nie chodzi tu o chwalenie, tylko o to, żeby przypomnieć sobie, jaką drogę pokonaliśmy, jakie, jakie, jaki to był trud, że to nie było łatwe. Na początku było łatwe, y, trudne, a później stawało się coraz łatwiejsze i to pomoże nam zrozumieć, że jeżeli jesteśmy w tym trudnym momencie, w tym takim zastanawiającym się momencie i chcemy zrezygnować, y, zastanawiamy się, czy jesteśmy warci czegoś więcej, czy to nam się uda, to zastanówmy się, że kiedyś też mogliśmy się tak czuć, że kiedyś też to był proces osiągania tego, co się udało w konsekwencji. Dlatego podnieśmy głowę do góry i idźmy dalej. Zachęcaj słowami wierzę w siebie lub każdy ma gorsze dni, ale wiem, że dasz radę. Wsparcie jest tym, co dzieci od nas oczekują. One nie, nie, często nie potrzebują rad, one nie potrzebują wskazywania tego, co jest dobre, czy jest złe, co powinni robić, tylko właśnie jeżeli coś przyjdzie, jakiś kryzysowy temat, to one chcą wierzyć i chcą słyszeć te słowa, które ich budują, które nawet jak cały świat się załamie, ta motywacja spadnie poniżej zera, to będą wiedzieli, że jak podejdą do ciebie, to powiesz, dasz radę, chodź, idziemy na, nie wiem, pograć w planszówki, idziemy na lody, idziemy na rower, idziemy gdzieś tam, coś zrobimy, chodź. Jestem dla ciebie wsparciem i pomogę ci zawsze, nawet jak jeżeli cały świat się zawali, to ja będę tu przy tobie. Trzeci element to jest taka trochę oszukanie tego wszystkiego, co się dzieje, czyli wprowadzić element zabawy. Jeśli dziecko zniechęciło się do nauki, jeżeli chce coś spróbować, ale wydaje się to trudne, to pokażmy mu, że można się tym bawić, że możemy na przykład matematykę przedstawić w sposób taki w jakiejś gry. Jeżeli, nie wiem, macie gumę, macie podjazd, czy po prostu pójdziecie na podwórko, to możecie sobie poskakać i liczyć. Jeden skok plus drugi skok plus trzeci skok. Jest wiele czasopism, jest wiele gier związanych właśnie z matematyką. Jeżeli macie jakieś problemy z polskim, to możecie sobie krzyżówki porozwiązywać, różne gry sprawnościowo-językowe, jakiekolwiek, ale takie, które właśnie ma tą umiejętność, które uczą tego, czego w danym momencie ci brakuje, ale poprzez zabawę może ci to pokazać w innym świetle, pokazać, przedstawić dziecku to jako zabawa i nawet sama, samo dziecko nie będzie wiedziało, że się uczy, bo będzie się bawiło. W przypadku hobby zaproponuj nowe podejście, na przykład inny styl malowania, interesującą sztukę. Możecie wziąć, nie wiem, deskę i pomalować coś na desce. Możecie na przykład, jeżeli nie lubi ćwiczyć, to zaproponuj mu, dziecku, udział na przykład w zabawie z innymi dziećmi. Najlepsze i to jest udowodnione, że dzieci uczą dzieci, że dzieci nie chodzą na zajęcia pozalekcyjne po to, żeby, nie wiem, być mistrzem w siatkówkę, w piłkę nożną, czy jeszcze inny sport, czy nawet być aktorem, jeżeli chodzi na kółko aktorskie, tylko dziecko chodzi tam po to, bo są tam inne dzieci. I właśnie czasami my próbujemy odciągnąć od tych dzieci, od rówieśników, bo zejdą na złą drogę, ale to właśnie dzieci uczą dzieci i powinniśmy pilnować, aby jak najwięcej przebywało z dziećmi. Wiadomo, że trzeba dobierać te środowiska tak, aby nie były toksyczne, ale przynależność to jest jedna z podstawowych yy, potrzeb dziecka, które musimy spełnić. Przynależność. Tutaj macie taką grafikę poglądową, która pokazuje, że duże rzeczy, duże osiągnięcia powinniśmy dziecku przedstawiać w postaci małych osiągnięć, małych celów, małych planów, ponieważ dziecko żyje tu i teraz. To nie dorosły, który planuje pięć, dziesięć, piętnaście lat do przodu i tak to się wydaje mało realne, bo życie i tak pokazuje, że musimy działać na bieżąco, mieć plany, ale robić je małymi krokami. Tak samo dziecku musimy przedstawić to w postaci małych celów, czyli na przykład dni tygodnia rozpiszmy, co tam trzeba robić, kiedy pójdziemy na zajęcia, kiedy się pobawimy.
Daj możliwość rozpisania też jego planów, na przykład we wtorek chcę jeść lody. Ok, jedzmy tam lody. W czwartek róbmy coś innego, rozpiszmy miesiące, możemy nawet lata rozpisać, ale tylko poglądowo, ale pokazujmy, że liczy się to i teraz. Umiejętność, którą poznasz dzisiaj, od razu ją zastosujemy. Na przykład jeżeli lubi tańczyć, to pokaż mu kroki, pokaż jej kroki i zatańczcie sobie jakiś taniec. Poprzez czynność dajesz znać, co możesz z tym zrobić, ale to małe cele powodują, że ten duży, przytłaczający temat stanie się trochę mniej straszny. Różnorodność. O tym już było wcześniej mowa, ale, ale pokażę Ci tylko na przykładzie właśnie tutaj tego tekstu, jak, o, o jaką chodzi różnorodność. Jeżeli będziesz męczył cały czas jednym tematem, na przykład jeżeli twoje dziecko jest muzykalne i gra na fortepianie i będziesz tylko to stosował i dzień w dzień będzie grał, to jest szansa, że może mu się to znudzić, jeżeli nie jest wirtuozem w tym temacie. Ale jeżeli będziesz tworzył różnorodny świat, jeden temat, na przykład sport, drugi temat kino. <laughs> Kino. Rutyna może zabić wszystko, zabić ten entuzjazm, chęć do rozwoju, a jeżeli będziesz rozwijał na przykład przez filmy edukacyjne, wycieczki, przez pokazywanie tego, jak ty byłeś na wycieczkach, jeżeli na przykład interesujesz się turystyką, geografią, innymi takimi odkryciami, to pokaż mu, jak ty to robiłeś. Puść jakieś stare filmy, gdzie, gdzie byłeś, nie wiem, w Zakopcu na Morskim Oku, gdzie byłeś nad morzem, gdzie byłeś w Grecji, gdzie byłeś w Chorwacji, gdziekolwiek tam jeździcie, kiedyś jeździliście, to pokaż mu to i, i opowiedz, gdzie byłeś i zaciekaw go w ten sposób. Na przykład grę w zespole zamiast samodzielnej. To, to już mówiliśmy, to jest, chodzi o dzieci. Dzieci uczą dzieci. Nie rodzice, którzy, którzy już dawno zapomnieli, jak to było, kiedy byli tymi kajtkami, tylko właśnie dzieci i najlepiej w różnym wieku. Praktyczne zastosowanie. Ja to stosowałem ze swoją starszą córką, kiedy mieliśmy temat matematyka. Nie był do końca on e, fajny, więc zaczęliśmy bawić się na prawdziwych pieniądzach. Bawiliśmy się e, w sklep e, i ja byłem kupującym, ona była sprzedającą i musieliśmy się dogadać, kto za ile płaci, ile reszty wydaje, więc to musiało e, być, znaczy było zabawne, ale pokazało pieniądze, wydawanie w całkiem inny sposób. Ta matematyka stała się praktyczna. Dzieci często tracą motywację, jeśli nie widzą sensu w tym, co robią. Tak, bo to, to jest to, co mówiliśmy. Dziecięce mózgi, one nie wyobrażają sobie przyszłości. One są osadzone tu i teraz, więc jeżeli nie ma to odzwierciedlenia w jakiejś fizycznej wartości, na przykład bierki, które liczysz, na zapałki, które liczysz, świeczki, cokolwiek tam w jakiejkolwiek ilości, to musisz to widzieć. Jeżeli na przykład uczysz figur geometrycznych, no to pokaż, że dom składa się, taki prosty rysunek domu z kwadratu i z trójkąta. Jeżeli masz okno, to okno też może być prostokątne albo trójkątne. I im więcej mówisz o takich użytecznych rzeczach, to mózg to zaczyna wizualizować, osadzać w jakichś takich rzeczywistych realiach i to się staje po prostu bardziej namacalne dla dziecka. Widzisz, nauka matematyki może pomóc w budowaniu rzeczy lub planowaniu budżetu. Gra na instrumencie może być częścią występu przed rodziną. Chodzi o to, żeby dziecko umiało to w jakiś sposób dopasować do czynności. To jest temat, który ważny jest dla każdego z nas. Bez prawidłowego odżywiania, rzeczy przetworzonych, które dawno nie widziały podstawowego jedzenia, tylko jest jakąś chemią, która świeci w ciemnościach. Nie pojedziemy dalej, jeśli nie będziemy jedli prostych, mało przetworzonych lub w ogóle nieprzetworzonych jedzeń. Posiłków, spacery, powrót do natury. Ja już nie mówię o tym, żeby tu w jakiś sposób przytulać drzewa, ale chodzi o to, żeby być razem z naturą, żyć dobowo, czyli wychodzić na słońce, jeżeli jest dzień, możesz wchodzić do lasów, możesz iść nad morze, gdziekolwiek tam w Polsce żyjesz, po prostu wyjść, chociaż piętnaście minut dziennie, dwadzieścia, jeżeli masz psa, to jest ci łatwiej, ale jeżeli nie wychodzisz, to wyjdź, zmuś się, pójdź na rower, na, na kijki, na basen, to może nie jest dwór, ale wyjdź z domu, nie siedź całymi dniami z tymi dzieciakami, bo nie dość, że ty zwariujesz, to jeszcze one zwariują, a chodzi o to, żeby poczuć tą dobowość dnia i wrócić trochę do natury. Natura oddaje nam energię i my możemy razem z nią funkcjonować. Trzeci temat to jest sen. Dbaj o to, żeby dzieci twoje spały w podobnych godzinach, podobny czas, ponieważ dzieci rosną, regenerują się, uspokajają i są w stanie znieść dużo więcej, jeżeli te trzy składniki są spełnione, czyli zdrowe jedzenie, spacery, przebywanie wśród natury i sen. I co dostaniemy w zamian? Szczęśliwe, rozwinięte, które ma pasję, które odkrywa talenty, które chce robić wszystko. Nie siedzi tylko przed telefonami, nie tylko mamo, tato, zrób coś za mnie, tylko one cię zasypie pomysłami. Dzieci w wieku pięciu lat są geniuszami. To jest przebadane przez NASA, były takie badania i w wyniku tej naszego wychowania, przygotowywania do dorosłego życia, one tracą kreatywność, one tracą pomysłowość, ponieważ my zakazujemy. Ubierz się, bo zimno, nie biegaj, bo się przeziębisz, zostaw to, bo upadniesz, bo rozwalisz to i tamto i my przez te, te krytyki yy, niszczymy tą kreatywność, niszczymy chęć do poznawania świata, a dzieci same w sobie są geniuszami. Dzieci są, napiszę, geniusz. Nie wychodzi, ale wiecie, o co chodzi. Dzieci są geniuszami. Dlatego zadanie dla nas po tym filmie zacząć obserwować dzieci, zacząć wspierać, wiedzieć, co ich bawi, wiedzieć, co ich męczy i w jaki sposób możemy ich wspierać, aby odkrywać ich naturalne zdolności, nie krytykować za podejma- podejmowanie działań, tylko wspierać je i pomagać spełniać to całe środowisko, które wokół nich jest, aby mogły się rozwijać każdego dnia trochę więcej. Jeżeli podobał Ci się ten film, lajkuj, subskrybuj, daj łapkę w górę i obserwuj mnie po więcej. Zapraszam Cię na kolejne filmy, ale te, które też były. A za dzisiaj Ci serdecznie dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.